Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii. Takie, ona raczej będzie krótka, no zobaczymy, jak będzie z pomysłami. Ale z nowej serii na kanale. Tematyka tutaj będzie taka, takie ciekawostki, jak zacząć dobrze grę, jaki pierwszy, to jest wszystko moim zdaniem, jaki pierwszy biznes najlepiej założyć jako produkcję. Więc tak, w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jaką moim zdaniem najlepiej by było pierwszą produkcję zrobić. Ściągnąłem sobie taką amerykańską mapkę. Więc tak, jak na moje oko najbardziej opłacalne na ten moment są owce i przetwórstwo wełny. Bo tak, przeliczyłem sobie to mniej więcej. Na cały biznes nam potrzeba jakieś 350 do 400 tysięcy, to już takie większe sprzęty. No i tak, owce, najwięcej się mieści owiec w zagrodzie 65. Zrobimy to sobie tutaj, żeby było na miejscu, tylko czekajcie, tu jest dawanie im żarcia. Dajmy to tak. To jest 97 tysięcy na ten moment. I tak, do tego już kupiłem sobie tutaj kosiarkę i prasę. No ja wziąłem lepszą, no wiadomo, na start można wziąć najtańsze. No i tak, z produkcji, no to bierzemy sobie, stawiamy, czekajcie, tu jest przędzalnię. Mamy dwa rodzaje przędzalni, będę teraz kombinował, szukał. Gdzie tu będzie odbiór? Nie wiem, gdzie jest odbiór, ale to, dobra, tak postawmy. W ten sposób. I do tego zakład krawiecki. To jest wszystko, co nam jest potrzebne na start z owcami. Dobra, ja się za chwilkę to będę zrobię tutaj, tylko troszkę pomaluję, żeby to jakoś wyglądało. Dobra, jestem z powrotem, musiałem przestawić sobie przędzalnię, bo tu jest odbiór palet i bym nie miał jak ładować ich. Więc tak, dlaczego akurat owce i wełna? Bo tak, po pierwsze nie jest zbyt wielki nakład finansowy, po drugie nie jest zbyt duży nakład pracy, bo trzeba tylko dosłownie na tę ilość, czekajcie, zaraz wam powiem dokładnie. Jeśli 25 to mamy razy 2,5, no to jakieś 1000 litrów, 1,5 tysiąca bierze ta zagroda, więc tutaj będzie około 4-5 tysięcy litrów, czyli tak w sumie powiedziawszy dwie belki dziennie. No i zaczynamy to Zaczynamy z tym i to jest tak. One będą produkować jakieś dwie palety dziennie albo i więcej, może trochę. Zawozimy tutaj do przetwórstwa, później przewozimy tutaj do przetwórstwa. No i zobaczcie sobie, jaka jest przebitka. Tak, wełna, gdzie jest wełna? Wełna. Wahanie cen 3600, co nie? Tkaniny 11,5 tysiąca już. A ubrania jak uszyjemy, mamy 31 tysięcy. Więc to jest ogromna przebitka. I to jest tak, jak się nie mylę, zaraz wam powiem, 2 do 1 wszędzie. Czyli tu mamy jakieś szklarnie, ale to mnie nie interesuje. Tak, tu mamy dwa wełny na 1, czyli 2000 litrów na 2000 litrów na 1000 litrów tkanin. No i tu mamy 2 do 1 znowu. Więc z automatu tutaj między tkaniną a tym mamy 10 tysięcy na 2000 litrów, czyli 5000 na litrze, na 1000 litrów wełny, na 1000 litrów tej tkaniny. Więc jest straszna przebitka i dlatego to się moim zdaniem opłaci. Więc tak, ja wam zaraz tu pokażę, jak to wygląda w rzeczywistości. Wezmę sobie tutaj, porobię belki i podziałamy troszkę z tymi owcami. Jeszcze zaraz zakupię sobie te owce, wszystko. W sumie przy was od razu zakupię całą pełną ilość. Dajmy jednego rodzaju, bo mi się nie chce kombinować. Dobra. Kup. Czemu nie mogę więcej? Dobra, dokupmy jeszcze tego rodzaju. No i mamy 65 sztuk. I w tym momencie mamy już wszystko. Ja troszkę kasy straciłem, bo jeszcze musiałem kupić sobie sprzęty, no ale to tak wstępnie. Więc ja się biorę za koszenie tego i od razu będę prasował za sobą, żeby ogarnąć sobie to w miarę szybko. Więc widzimy się, jak już będę miał wszystko gotowe. Dobra, jestem z powrotem. Zaczynamy zabawę z karmieniem. Więc tak, ja je tutaj nakarmię. Ja je nakarmię i poczekam, będę po prostu każdy dzień wam pokazywał, no bo pierwszy dzień wiadomo będzie słabszy, bo zwierzęta mają 0% zdrowia, więc normalne, że będą chwilę zejdzie, zanim się rozmnożą. O, zaraz zobaczymy, ile wchodzi im. No tu mamy, nie wiem, kury, ale ja... No i oczywiście w późniejszym czasie też zrobię materiał o kurach. Czy belki wejdą te 125, bo zapomniałem sobie zmienić na szerokość roboczą. Więc 125 są belki. I tak. Myślę, że te trzy belki wystarczą na przynajmniej 2 dni.
Bo owce akurat nie są zbyt dużo żerne, jakby to powiedzieć. No, czy i troszkę wejdzie. No ale ja sobie i tak pozwolę wszystkie, więc widzimy się za chwilkę już jak przewinę czas do następnego dnia. Dobra, jestem z powrotem. Mamy 912 litrów wełny, no ale to pierwszy dzień, one pół dnia praktycznie nie produkowały nic. Więc w sumie co? Widzimy się w kolejnym dniu. No i tak jak mówiłem, mamy 3000 dziennie zjadają, bo mamy jeszcze 4000 u owiec żarcia. No a minęły 2 dni, więc zjadają jakieś 3000 dziennie, więc belka dziennie. I tak, mamy w ciągu, no troszkę się przeliczyłem, no ale mimo wszystko jako na pierwszy biznes mi się wydaje, że jest najbardziej opłacalny. No jeszcze jest opłacalne są jajka strasznie, ale to no i też nie trzeba wiele nie robić przy nich. No ale tak, jedziemy sobie przewieźć do przędzalni. Słuchajcie, tu jest rzut. Niech sobie to połknie. Dobra. Uruchommy przędzalnię sobie. Włącz. I tutaj też włączymy, bo później będziemy tkaniny dawać. Więc tak, widzimy się kolejnego dnia. Jestem ponownie, minęły 2 dni, bo nie chciałem już pokazywać znowu tego samego. Więc tak, ja przywożę sobie, powiem tak, półtorej palety dziennie produkuje ta owczarnia. I więc tak, po 4 dniach mamy pełną paletę tkanin, nie tkanin, tylko tych ubrań. I mi się wydaje, że nie jest źle. No bo w tym momencie już mamy ponad paletę, będziemy mieli ponad, no ale to 4 palety wełny to jest jedna paleta ubrań. Więc ja sobie tutaj jeszcze zrzucę. Widzimy się kolejnego dnia z już przy podawaniu do kurde, fabryki ubrań, czy jak to się tam nazywało, wyleciało mi z głowy. Dobra, pędzę sobie już tutaj oddać do tego fabryki ubrań te dwie palety i powinna się jutro za niedługo pojawić paleta.
Paleta ubrań. Więc tak, już widzimy się przy efekcie końcowym i pojedziemy sobie może ją sprzedać. Nie wiem, kiedy się najlepiej sprzedaje. W listopadzie. Teraz będzie dosyć niska cena. 22 tysiące. Więc poczekam najwyżej, przewinę czas do listopada i się zobaczymy w listopadzie. Dobra, bierzemy to. Mamy paletę ubrań. No i to jest tak. Minęły 4 dni i mamy paletę ubrań, z tym, że już tam jest u owiec pewnie z 4 palety, więc już będzie kolejna paleta ubrań. To jest takie, im dłużej się gra, początek jest, schodzi dłużej, no ale później już zaczyna się, no właśnie, widzicie, już tu jest 4 palety wełny prawie, no i kolejne, tam już jedna paleta była zawieziona, czyli już mamy ponad paletę ubrań kolejnych. To już będzie później cykl co 2 dni praktycznie, można powiedzieć, będzie działać, będzie wylatywać paleta, więc widzimy się za chwilkę, ja sobie przewinę już do najlepszej ceny i pojedziemy sprzedać. No jestem na miejscu, dojeżdżam właśnie sprzedać. Nie wiem, czy to się dokładnie tam sprzedaje, no tak mi pokazuje ta mapa. Dobra, tu. No i zebraliśmy 29 700, no bo niestety wykres cen mnie zrobił troszkę bambuko i przewinąłem sobie cały dzień, a okazało się, że w październiku była najlepsza cena i zaczęło już spadać. No ale moim zdaniem jak najbardziej się opłaci iść w owce i przetwórstwo wełny, bo wiadomo, jak później można zainwestować w bawełnę i jeszcze więcej tworzyć tych ubrań, więc no mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Cześć!